Zaczynam już całkowicie gubić. Ja rozumiem, że do takiego centrum, jak ono się ma nazywać?
Integracji. Integracji.
Integracji i socjalizacji. Czy resocjalizacji.
Integracji cudzoziemców.
Jak zwał, tak zwał.
Czasami tak.
Że do, do tych centrów, panie doktorze, ale jako prawnik mi pan wytłumaczy, przybywają ci ludzie, którzy po prostu obrali sobie Polskę jako to miejsce, do którego po prostu chcą dążyć.
Nie trzeba socjalizować.
Bo Polska jest ich krajem marzeń, bo wiedzą, że mają taki doskonały rząd lewicowo-platformiany i tutaj jest taka kraina mlekiem i miodem płynąca. I oni dobrowolnie, z własnej, nieprzymuszonej woli jadą do Warszawy, albo jadą na Podlasie, albo jadą na Podkarpacie i tutaj chcą się osiedlać. Sami dobrowolnie, tak? Dobrze rozumiem?
Na pewno jest spora grupa osób, która taką decyzję podejmuje.
I rozumiem, że one występują o azyl, który został zawieszony.
I takich trzeba zapraszać.
Tak? Tak?
Dlaczego, jeżeli o azyl, jeżeli występują o azyl, to jest ta grupa uchodźców, która tego azylu potrzebuje z uwagi na sytuację w ich kraju. Są też tacy, którzy przyjeżdżają po prostu do pracy.
A jak przyjeżdżają... Panie doktorze, pan jest prawnikiem, tak?
Zgadza się.
No to jak przyjeżdżają do pracy, nie mając wizy pracowniczej? Co pan ze mnie wariata robi, czy z siebie?
No ale dlaczego pan zakłada, że, czy dlaczego zakładacie państwo, że w centrach integracji cudzoziemców będą ci, którzy powinni zostać z kraju wydaleni, ponieważ nie mają prawa pobytu tutaj?
Ponieważ zakładamy, panie doktorze, i być może pan tego nie zakłada, albo pan nie widzi, że nie trafiają do nas ci, którzy chcieli do Polski jechać, tylko ci, których Niemcy po prostu do nas wysyłają.
Są takie...
Pan widzi różnicę, prawda? To są ci, którzy są nieprzydatni na rynku niemieckim, ponieważ nie stać już państwa niemieckiego jako tego najbogatszego w Unii Europejskiej na to, żeby finansować i utrzymywać nierobów. Proste. No nazywajmy rzeczy po
Ja mam pytanie.
Uważacie państwo, że nie przyjeżdża...
imieniu. Za chwileczkę pan będzie miał swój wkład w tym, że będziemy się ubogacać kulturowo.
Ja mam pytanie do